Przed rozpoczęciem pracy przygotuj co najmniej kilka obrazów bez kolorowego tła czy obramówki. Zacznij od umieszczenia siatki obrazów na wybranym miejscu na stronie, przeciągając go z bocznego menu spod ikony obrazu. Dopasuj jej położenie i rozmiar zgodnie z projektem strony. Możesz wyłączyć animację obrazu lub ją pozostawić, albo dopasować odstęp między obrazami dla efektu kafelków. Usuń przykładowe obrazy, zaznaczając wszystkie naraz poprzez kliknięcie na pierwszy i ostatni obraz, przytrzymując klawisz Shift i po przejściu do zakładki Moje zdjęcia i pliki wybierz przygotowane obrazy w ten sam sposób. Jeśli chcesz zmienić kolejność wyświetlania obrazów, wybierz z zakładki Ustawienia siatki obrazów, edytuj zawartość i przeciągnij wybrany obraz w inne miejsce. Opcja Podpisy pod obrazami domyślnie generuje tekst pod obrazami z nazw przesłanych plików. Możesz go edytować we własnym zakresie, zmieniając jego treść i wygląd po dwukrotnym kliknięciu na niego. Efektowna galeria gotowa. Po więcej zapraszamy na naszą playlistę efektów WebWave.